Takie schody mogą uratować uczniów przed ważną klasówką, a takie uratować życie. W gimnazjum numer trzy w Grodzisku Mazowieckim wszystkie schody zagospodarowano wiedzą, także tą z udzielania pierwszej pomocy. Uczniowie chodząc uczą się, ile wdechów i ile uciśnięć, zapamiętują też numery alarmowe. Dzięki temu wiedzą, jakie kroki podjąć w sytuacji zagrożenia.
Na taką ściągawkę zgodzi się każdy nauczyciel. W grodziskim gimnazjum ważne informacje umieszczono na schodach. Uczniowie gimnazjum numer trzy w Grodzisku Mazowieckim uczą się ważnych rzeczy wchodząc po schodach. Na stu sześćdziesięciu sześciu stopniach między trzema piętrami szkoły znalazły się najważniejsze wzory matematyczne, fizyczne, chemiczne, słówka z języków obcych i ważne daty z historii. Dodatkowo na schodach do szatni umieszczono telefony alarmowe oraz schemat udzielania pierwszej pomocy.
To był pomysł jednej z nauczycielek.
Starałam się przede wszystkim podzielić nasze schody na tematykę związaną z przedmiotami szkolnymi, tak żeby na schodach znalazły się jak najważniejsze terminy, pojęcia, problematyczne zagadnienia, które często pojawiają się na egzaminie gimnazjalnym.
Szybko pojawił się nowy pomysł umieszczenia na nich telefonów alarmowych i nie tylko.
Od razu pomyślałam o udzielaniu pierwszej pomocy, o zasadach udzielania pierwszej pomocy, ponieważ bardzo ważne jest to, żeby wszyscy umieli tej pierwszej pomocy udzielić.
Tak powstały schody ratunkowe przy szatni.
Każdy ma szansę pomóc komuś, jeśli zna te podstawy.
Wczoraj mieliśmy klasówkę z matematyki, także się szło do klasy i się przypomniało wszystkie wzory na pole trójkąta, trapezu.
Jest to mniej więcej tematycznie od tego, w jakich mamy salach. Możemy przeczytać sobie i przypomnieć w ten sposób.
Jeżeli sześć razy powtórzymy, przeczytamy ten sam fragment, to go zapamiętujemy.
W szkole jest dokładnie sto sześćdziesiąt sześć stopni. Wszystkie zostały oklejone ważnymi informacjami. Realizacja kosztowała sześć tysięcy złotych, które wyłożył ratusz. I trochę pracy. Efekt może okazać się bezcenny.